M D Helicopters podczas tegorocznych targów Verticon w Teksasie zaprezentował między innymi model pięćset trzydzieści F. To lekki, czteromiejscowy śmigłowiec wielozadaniowy. Wyposażony jest w pięciołopatowy wirnik główny oraz silnik Rolls-Royce o mocy sześciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych. Zaprojektowano go tak, aby mógł sprostać ekstremalnym warunkom, takim jak gorący klimat i duże wysokości. Maszyna jest ceniona za prostotę obsługi, niezawodność, łatwość pilotażu i niższe koszty eksploatacji w porównaniu do konkurencyjnych wiropłatów. Z tego powodu często wykorzystywana jest przez służby ratunkowe, a także przez użytkowników wymagających wysokich osiągów. Występuje również w wersjach wojskowych, które są używane przez siły zbrojne Afganistanu, Libanu czy Malezji. Zasięg śmigłowca wynosi czterysta osiemdziesiąt dwa kilometry, a maksymalna prędkość przelotowa to blisko dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jego ładowność określa się na ponad sześćset osiemdziesiąt kilogramów. Włoski koncern Leonardo pozyskał zamówienia na blisko trzydzieści wiropłatów. Trzy z nich dotyczą modelu A W sto sześćdziesiąt dziewięć. To wielozadaniowy śmigłowiec, łączący wysokie osiągi z dużym zasięgiem i nowoczesnymi rozwiązaniami. Konstrukcja zapewnia możliwość operowania w różnych warunkach, a tryb pracy pomocniczego zespołu napędowego pozwala na działanie wybranych systemów przy zatrzymanych wirnikach. Przeszklony kokpit łączy awionikę z bardzo dobrą widocznością. Poprawia to świadomość sytuacyjną i minimalizuje obciążenie pilota, zwiększając bezpieczeństwo operacyjne. Śmigłowiec jest napędzany dwoma silnikami, które zapewniają prędkość przelotową prawie dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę przy maksymalnym zasięgu siedmiuset czterdziestu ośmiu kilometrów. Może pomieścić jedenastu pasażerów i jest dostosowany do szerokiego zakresu misji, w tym ratownictwa medycznego, transportu oraz operacji poszukiwawczo-ratowniczych. A W sto osiemdziesiąt dziewięć to wielozadaniowy śmigłowiec zaprojektowany do realizacji wymagających zadań, od misji poszukiwawczo-ratowniczych, transportu medycznego, operacji w sektorze energetycznym, po działania związane z bezpieczeństwem publicznym. Konstrukcja umożliwia operowanie w warunkach oblodzenia, a system awioniki z cyfrowym kokpitem zapewnia lepszą orientację pilotów podczas lotu. W przypadku awarii elektrycznej wbudowana jednostka pomocnicza umożliwia kontynuowanie pracy systemów. Kabina może być konfigurowana w zależności od zadań i pomieścić aż dziewiętnastu pasażerów oraz jednego lub dwóch pilotów. Pokładowe systemy cyfrowe zapewniają pełną integrację konsoli misji z kokpitem, umożliwiając automatyzację kluczowych faz lotu w różnych warunkach. Śmigłowiec ma maksymalną masę startową wynoszącą osiem tysięcy trzysta kilogramów, a napęd stanowią dwa silniki, umożliwiające osiągnięcie prędkości przelotowej wynoszącej blisko trzysta kilometrów na godzinę. Podczas wydarzenia europejski producent otrzymał zamówienie na dwa takie modele od amerykańskiego operatora North Slope Borough, który świadczy usługi transportu medycznego oraz poszukiwawczo-ratownicze na obszarze Alaski.
R osiemdziesiąt osiem to nowy śmigłowiec w ofercie Robinson Helicopter Company, będący pierwszym produktem tej firmy od niemal piętnastu lat, który miał swoją premierę na tegorocznych targach. Odpowiada na rosnące zapotrzebowanie na jednosilnikowe maszyny użytkowe, które mogą wykonywać różnorodne zadania, takie jak gaszenie pożarów, prace komunalne, transport medyczny czy pasażerski. Napędzany jest silnikiem o mocy tysiąca koni mechanicznych. Charakteryzuje się zasięgiem do sześciuset pięćdziesięciu kilometrów oraz czasem lotu przekraczającym trzy i pół godziny. Śmigłowiec oferuje miejsce dla ośmiu pasażerów i dwóch członków załogi, a jego ładowność wynosi osiemset szesnaście kilogramów. Może być wyposażony w standardowe lub opcjonalnie wysokie płozy, zwiększające prześwit i umożliwiające transport zbiornika z wodą. Dodatkowe akcesoria to między innymi hak ładunkowy, kosz użytkowy czy pływaki awaryjne. W standardzie maszyna wyposażona jest w zaawansowaną awionikę, zdwojoną instalację hydrauliczną sterowania lotem i odporne na uderzenia przednie szyby wiatrochronu. Bell zaprezentował między innymi model czterysta dwadzieścia dziewięć. To dwusilnikowy śmigłowiec, który może być wykorzystywany w różnych rolach, takich jak transport pasażerski, ratownictwo medyczne czy operacje poszukiwawczo-ratownicze. Został zaprojektowany z myślą o przestronności kabiny i komfortowej pracy załogi. Jest w stanie pomieścić do siedmiu pasażerów. Napęd stanowią dwa silniki o łącznej mocy prawie tysiąca czterystu czterdziestu koni mechanicznych. Takie połączenie pozwala na osiągnięcie maksymalnej prędkości przelotowej, wynoszącej blisko dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Maszyna jest również wyposażona w nowoczesny system awioniki, który integruje wszystkie kluczowe parametry lotu i ułatwia monitorowanie śmigłowca przez załogę. Pod względem wydajności zapewnia długi zasięg wynoszący ponad siedemset sześćdziesiąt kilometrów i stosunkowo niski poziom hałasu oraz wibracji w kabinie. W zależności od konfiguracji może być także wyposażony w dodatkowy zbiornik paliwa. Jest dostępny zarówno w wersji z podwoziem płozowym, jak i chowanym podwoziem kołowym. Podczas wydarzenia producent śmigłowca poinformował o nabyciu dwóch takich modeli przez amerykańską firmę energetyczną Entergy Services. Bell czterysta siedem G X I to lekki, siedmioosobowy śmigłowiec wielozadaniowy, sprawdzony do operacji w różnych warunkach i dostosowany do potrzeb operatorów z sektora publicznego oraz prywatnego. Jednym z jego kluczowych elementów jest nowoczesna awionika, która umożliwia szybki podgląd najważniejszych parametrów lotu, zmniejszając tym samym obciążenie załogi. Wzmocniony silnik Rolls-Royce o mocy ponad osiemset sześćdziesięciu koni mechanicznych pozwala na osiągnięcie prędkości przelotowej prawie dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę przy maksymalnym zasięgu sześciuset dwudziestu czterech kilometrów.
Zoptymalizowana konstrukcja śmigłowca umożliwia łatwe dostosowanie kabiny do różnych potrzeb. Zmniejszona masa pustej maszyny, wynosząca zaledwie tysiąc dwieście dwadzieścia cztery kilogramy oraz możliwość zwiększenia masy startowej do ponad dwa tysiące siedemset kilogramów umożliwiają przenoszenie dużych ładunków. Dzięki zastosowaniu materiałów kompozytowych w wirniku nośnym osiągnięto wysoką niezawodność i niski poziom wibracji. Śmigłowiec ten jest wykorzystywany między innymi przez amerykańską oraz polską policję do operacji patrolowych i ratunkowych. Zyskał również dużą popularność wśród służb porządkowych oraz w lotnictwie ratownictwa medycznego. Amerykańska firma Enstrom Helicopter zaprezentowała zmodernizowane wersje śmigłowca czterysta osiemdziesiąt B skierowane do klientów indywidualnych. Nowy model Elite wyróżnia się ekskluzywnym wyposażeniem, w tym specjalnymi schematami malowania i luksusowo wykończonym wnętrzem. Charakteryzuje się również zaawansowaną awioniką, w tym szklanym kokpitem z systemem Garmin, nawigatorami oraz cyfrowym radiem. Dodatkowo wyposażony jest w autopilota Genesis oraz klimatyzację. Z kolei wariant Signature stanie się standardowym modelem dedykowanym szkoleniom oraz zastosowaniom rządowym. Różni się skromniejszym malowaniem, wnętrzem oraz brakiem wbudowanej klimatyzacji i autopilota. Masa śmigłowca z podstawowym wyposażeniem wynosi około osiemset czterdzieści kilogramów. Napędzany silnikiem Rolls-Royce o mocy trzystu pięciu koni mechanicznych osiąga prędkość przelotową wynoszącą dwieście dziewięć kilometrów na godzinę i zasięg blisko sześćset siedemdziesiąt kilometrów. Przy pełnym zbiorniku paliwa może pozostać w powietrzu przez ponad cztery i pół godziny. Maszyna pomieści do pięciu osób, w tym pilota. Europejska spółka Airbus Helicopters zaprezentowała swoje flagowe produkty. Jednym z nich był średni śmigłowiec H sto sześćdziesiąt. Może być wykorzystywany w transporcie pasażerskim, służbach publicznych, lotnictwie prywatnym oraz w misjach ratowniczych i offshore. Konstrukcja zawiera blisko siedemdziesiąt opatentowanych rozwiązań technologicznych, zwiększających bezpieczeństwo oraz komfort użytkowania. Zastosowanie systemu awioniki Helionix ułatwia pracę pilotom poprzez redukcję liczby czynności, które muszą być świadomie wykonywane podczas lotu. Wiropłat charakteryzuje się poprawioną widocznością w kokpicie i lepszą manewrowością. Dzięki zastosowaniu wirnika głównego z podwójnie zakrzywionymi końcówkami łopat oraz osłoniętego wirnika ogonowego zapewnia niższą emisję hałasu. Śmigłowiec wyposażony jest w dwa silniki o mocy tysiąca dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych każdy. Pozwala to na osiągnięcie prędkości przelotowej dwustu pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę oraz zasięgu osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów. Maksymalny czas lotu trwa cztery i pół godziny. Maszyna ma masę startową lekko ponad sześć ton i ładowność do dwóch ton. Kabina pomieści do dwunastu pasażerów wraz z jednym lub dwoma pilotami. Podczas wydarzenia europejski producent sprzedał cztery takie śmigłowce. Omnitaxi Aereo nabyło trzy egzemplarze do operacji offshore w Brazylii, a nowojorska policja stanowa kupiła jeden model do zadań policyjnych, ratowniczych i ochrony środowiska.
H dwieście dwadzieścia pięć to ciężki wiropłat z rodziny Super Puma. Stanowi najnowszy model w swojej klasie, oferując największy zasięg, wysoką prędkość przelotową, dużą ładowność oraz niezawodność w kategorii jedenastotonowych śmigłowców dwusilnikowych. Może być wykorzystywany do transportu sił specjalnych, misji poszukiwawczo-ratowniczych, gaszenia pożarów oraz działań w zakresie bezpieczeństwa wewnętrznego i egzekwowania prawa. Jest napędzany dwoma silnikami o mocy dwa tysiące sto koni mechanicznych każdy, co pozwala osiągnąć maksymalną prędkość ponad trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę oraz zasięg osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Dzięki zastosowaniu dodatkowych zbiorników paliwa zasięg wzrasta do tysiąca stu trzydziestu kilometrów. Śmigłowiec może przewozić do dziewiętnastu pasażerów wraz z jednym lub dwoma pilotami. Ponadto jest zdolny do transportu ładunków o masie do blisko czterech tysięcy ośmiuset kilogramów na haku zewnętrznym. Dzięki nowoczesnym systemom elektronicznym maszyna zapewnia wysoką precyzję lotu i zwiększoną świadomość sytuacyjną załogi. Ulepszona przekładnia główna oraz rozbudowany system monitorowania stanu technicznego pozwalają zwiększyć bezpieczeństwo i optymalizację kosztów eksploatacji. Kabina o pojemności ponad piętnastu metrów sześciennych zapewnia przestronne wnętrze dostosowane do różnych konfiguracji misji. H sto czterdzieści to najnowsza konstrukcja Airbus Helicopters. Ten lekki, dwusilnikowy śmigłowiec miał swoją premierę na tegorocznych targach. To maszyna klasy trzech ton, zaprojektowana z myślą o szerokim wachlarzu zastosowań, od ratownictwa medycznego po transport pasażerski i lotnictwo prywatne. Charakteryzuje się szeregiem innowacyjnych rozwiązań, takich jak nowa belka ogonowa z usterzeniem w kształcie litery T, a także zoptymalizowany, osłonięty wirnik ogonowy redukujący poziom hałasu. Śmigłowiec wyposażony jest również w nowoczesny, bezłożyskowy wirnik główny z pięcioma łopatami, które zapewniają lepszą niezawodność i komfort lotu. Dzięki nowym silnikom o mocy siedmiuset koni mechanicznych każdy, maszyna oferuje znakomity stosunek ładowności do zasięgu. Wnętrze kabiny zostało zaprojektowane z myślą o łatwości załadunku i dostępie, z dużymi składanymi drzwiami oraz przestronnym układem foteli, który umożliwia transport sześciu pasażerów. Ponadto wiropłat jest wyposażony w cyfrową awionikę Helionix, znaną z innych maszyn Airbus Helicopters, która zwiększa bezpieczeństwo oraz świadomość sytuacyjną, a także zmniejsza obciążenie pilotów dzięki zaawansowanemu systemowi autopilota. Europejski koncern zakończył targi z zamówieniami na sto osiemnaście śmigłowców. Największym zainteresowaniem cieszył się H sto czterdzieści. Zapotrzebowanie na ten model wyniosło w sumie siedemdziesiąt cztery egzemplarze. Jego pierwszymi nabywcami zostały firmy związane z ratownictwem medycznym i lotnictwem ratunkowym, takie jak teksański Global Medical Response.